Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. W dalszej części tego materiału będą spoilery dotyczące fabuły Wakanda Forever czy Czarna Pantera Wakanda w moim sercu. Jak to zwykle bywa z filmami M C U, dostajemy kilka odpowiedzi na najważniejsze pytania, ale film zadaje ich jeszcze więcej, nie dając nam definitywnej odpowiedzi. Na większość z tych pytań nie ma tak naprawdę jednej jasnej odpowiedzi i są otwartymi pytaniami, dlatego na niektóre z nich sobie, e, odpowiemy, postaramy się odpowiedzieć, gdybając, snując teorię i mam nadzieję na jakąś fajną dyskusję w komentarzach poniżej. Na karcie społeczność dałem wam takie malutkie zadanie, abyście wypisali swoje pytania po seansie Wakanda Forever i bardzo dużo było ciekawych pytań, które naprawdę mnie zaciekawiły. Wybrałem kilka fajnych, plus dodałem kilka swoich i w ten oto sposób powstał ten materiał, na który serdecznie zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do tego, zostawcie łapkę w górę, bardzo mi to pomoże z zasięgiem, no i zostawcie ślad po sobie w postaci być może komentarza. A teraz lecimy z pytaniami po seansie Wakanda Forever. Gamerman pięćdziesiąt pięć pyta, na jaką chorobę zmarł T'Challa w filmie? Jak doskonale wiecie, a jeżeli nie, no to zaraz wam powiem, w dwa tysiące dwudziestym roku zmarł Chadwick Boseman, czyli odtwórca Czarnej Pantery w M C U. Był to naprawdę wielki cios dla światowego kina, dla każdego fana Czarnej Pantery, dla fana M C U, ale przede wszystkim wielki cios dla rodziny aktora, także rest in peace. No i Kevin Feige miał tutaj naprawdę ciężkie zadanie, jak uhonorować Chadwicka Bosemana w Czarnej Panterze dwa. Na początku zastanawiał się, czy w ogóle ten film powinien powstać, jednak zdecydowano z Ryanem Cooglerem, że nakręcą Czarną Panterę dwa. No więc film rozpoczyna się od modlitwy Shuri do Bast, aby pomogła uleczyć mu swojego brata, czyli T'Challę, ponieważ T'Challa, król Wakandy, zachorował na tajemniczą chorobę. Niestety Shuri nie była w stanie go wyleczyć nawet za pomocą syntetycznej rośliny dającej moce Czarnej Pantery. Jak wiecie, w filmie z dwa tysiące osiemnastego roku kwiat Czarnej Pantery, czy kwiat, który daje moce Czarnej Pantery, leczy wszystkie choroby. No ale niestety nie wiemy, jaka jest to choroba. Czyżby tutaj, e, nie mówiąc jaka to jest choroba, każdy mógł sobie dopowiedzieć na własny sposób, jak to się stało. Jak wiecie, Chadwick Boseman walczył z rakiem cztery lata. Czyżby w Wakanda Forever również T'Challa zachorował na raka, co dałoby to tylko głębi filmu. Oczywiście może to być każda inna choroba i każdy może mieć odpowiedź na to pytanie we własnym zakresie.
Xardas Clever Game pyta, czemu gdy Shuri weszła do świata duchów, to zobaczyła tam Killmongera, a nie kogoś z bliższej rodziny? To również jest dosyć kontrowersyjna scena. Jak wiecie, każdy, kto zażyje tego wywaru z tej rośliny dającej moce Czarnej Pantery, wchodzi do takiego świata zaświatów, do świata przodków, aby szukać rady. T'Challa widział tam swojego ojca, a Shuri widziała tam zamiast Ramondy albo T'Challi właśnie Killmongera. I teraz pytanie, dlaczego? Wydaje mi się, że dlatego, iż Killmonger miał swoje podejście do bycia królem, swoje podejście do tego, jak powinno władać się Wakandą. Biorąc pod uwagę to, że Shuri jest bardziej technologiczna, techniczna niż e, taka duchowa, to widziała tam Killmongera, ponieważ dzieli pewne cechy z Killmongerem na temat tego, jak powinno władać się Wakandą. Czyli może ubrudzić sobie rączki, nie zawaha się e, zrobić czegoś, czego nie zrobiłby kto inny. Tutaj czytaj Ramonda czy właśnie król T'Challa. Tylko Killmonger ma w cudzysłowie na tyle wielkie jaja, aby zrobić coś, co trzeba, a nie coś, co powinno się zrobić. I Shuri w Wakanda Forever pokazywała podobne cechy. Nie mówię, że takie same, ale podobne. Uważam, że właśnie dlatego widziała tam Killmongera, a nie na przykład Ramondę. zero siedem pyta, czemu musieli wieść agenta Rossa przez jakieś drogi z dala od miasta? No, to jest <laughs> bardzo ciekawe pytanie, ja zadam je inaczej. Co dalej z Everettem Rossem? Jak wiecie, Everett Ross pojawił się w Wakanda Forever i tam pomógł Wakandzie w konflikcie z Talocan i z Namorem. Za to został osadzony do więzienia. To znaczy, w końcówce filmu e, wieziono go prawdopodobnie do więzienia. Widzieliśmy, że jest zakuty w kajdany. Jednak Okoye w stroju nie Dora Milaje, tylko Midnight Angel uwolniła agenta Rossa. No i prawdopodobnie agent Ross teraz będzie zbiegiem rządowym, Valentina de Fontaine będzie go szukała, C I A będzie go szukało, wszyscy będą go po prostu szukali, aby dowieść go za kratki. Być może agent Ross schowa się w Wakandzie ostatecznie, ponieważ wiemy ze zwiastunu sekretnej inwazji, że będzie uciekinierem, przynajmniej tak się zachowuje, przynajmniej tak zwiastun chce nam przekazać jego przyszłość. Agent Everett Ross będzie teraz zbiegiem i będzie miał jakąś rolę w sekretnej inwazji. Jaką? Tego nie wiemy. Per Wilczogórski pyta, jak potoczą się dalej losy atlantyckiego wojownika, czyli Atumy w M C U? Ja tutaj od razu powiem, że to nie jest atlantycki wojownik, tylko talokański. Atlantyda nie istnieje w M C U, zmieniono jej nazwę i pochodzenie na Talocan. Tak więc Attuma pochodzi z Talocan, miasta Talocan i jest wojownikiem Namora z Talocan. Tak więc co dalej z nim?
Tak naprawdę nie wiadomo, naprawdę nie wiadomo, co dalej z Namorem, z Talocan i tak dalej, ale wydaje mi się, że Attuma jest prawą ręką, to znaczy nie wydaje mi się, Attuma jest prawą ręką Namora i jeżeli Namor pojawi się w przyszłości M C U albo Talocan pojawi się w przyszłości M C U, to zobaczymy tam na pewno Attumę. Jego design był naprawdę bardzo ciekawy, moim zdaniem najciekawszy ze wszystkich wojowników Talocan i Za, zakochałem się w jego designie, tak więc im więcej Attumy, tym lepiej. Jego osobowość, mimo że nie poznaliśmy jej tak bardzo, wydaje się dosyć ciekawa i powściągliwa, tak więc im więcej Attumy, tym lepiej. FobX pyta, kiedy będzie na Disney plus? Jak wiecie, Disney Plus jest platformą streamingową studia Disney. Marvel i M C U należy do Disneya, tak więc prędzej czy później wszystkie produkcje M C U trafią na platformę streamingową Disney plus. No więc zazwyczaj jest to okienko w przedziale czterdzieści pięć a dziewięćdziesiąt dni. Biorąc pod uwagę, że Wakanda Forever miał premierę na początku listopada, no to strzelam, że Wakanda Forever może mieć premierę na Disney Plus jeszcze w styczniu. W styczniu, lutym, to zależy od marketingu, zależy od odbioru filmu i to tak naprawdę zależy od bardzo wielu czynników, ale tak jak powiedziałem, zazwyczaj jest to okienko z przedziałem między czterdzieści pięć a dziewięćdziesiąt dni, półtora miesiąca do trzech miesięcy. Tak więc uważam, że po nowym roku powinniśmy zobaczyć na Disney Plus Wakanda Forever. Skok dystrybuanty pyta, czy Riri Williams jest mądrzejsza od Tony'ego Starka? Dzięki za to bardzo fajne pytanie. Czy Riri Williams jest mądrzejsza niż Tony Stark? Uważam, że nie, ale jak zwykle musi być jakieś ale. Patrząc na dwie postaci, Riri Williams i Tony'ego Starka w Avengers Endgame, to uważam, że Riri Williams nie jest mądrzejsza niż Tony Stark. Ale biorąc Riri Williams w wieku, w którym jest, i Tony'ego Starka, gdyby był w wieku Riri Williams, to Riri jest zdecydowanie mądrzejsza niż Tony Stark. Takie przynajmniej mam wrażenie i tak odpowiadam na to pytanie. To jest jedno z tych pytań, które tak naprawdę nie ma odpowiedzi, bo nie wiemy, jak mądry był Tony Stark w wieku, w którym teraz jest Riri Williams. Wydaje mi się, że na pewno nie stworzył takiego kostiumu, jaki stworzyła Riri Williams, ale czasy się zmieniają. Tony Stark nie miał prototypu, nie miał na kim bazować swojego pomysłu, a Riri Williams miała już gotowy pomysł Ironmana, tak więc zdecydowanie łatwiej jej to poszło. E, odpowiadając na to pytanie tak krótko i treściwie, nie, Riri Williams nie jest mądrzejsza od Tony'ego Starka, ale gdyby wziąć te dwie postaci w tym samym wieku, czyli powiedzmy w wieku szesnastu lat, No to Riri Williams jest zdecydowanie mądrzejsza niż przyszły Iron Man. Jak wiecie, Riri Williams jest następczynią Ironmana w M C U. Już w tym momencie praktycznie każdy bohater ma swojego następcę w M C U. Tak więc zobaczymy, co przyniesie nam Riri Williams w serialu Ironheart, który już niedługo zadebiutuje na Disney plus, który będzie bezpośrednią kontynuacją Wakanda Forever. No i co przyniesie nam w przyszłości, być może w Avengers pięć, sześć, a być może jeszcze dalej. Ignotius Grindelwald pyta, czy M'Baku tylko zasiądzie na tronie, czy też zażyje zioło serce i zostanie Czarną Panterą? Jak doskonale wiecie, Shuri na końcu filmu zażyła syntetyczną roślinę, która daje moce Czarnej Pantery, no i stała się Czarną Panterą. Kiedy na końcu filmu poleciała na Haiti, aby wraz z Nakiją pożegnać Ramondę i T'Challę na swój sposób, ze statku wyłonił się M'Baku. M'Baku wtedy zastępował Shuri. Powiedział, że kto chce się zmierzyć w walce o tron, ma wolną rękę, musi jednak pokonać M'Baku. Czy to oznacza, że M'Baku jest królem Wakandy? Uważam, że tak, tymczasowym królem Wakandy. Po prostu jest w zastępstwie dla Shuri. Wydaje mi się, że kiedy Shuri będzie gotowa, kiedy pogodzi się ze stratami, które jakby ją uderzyły w przeciągu seansu Wakanda Forever i będzie w stanie władać Wakandą, wróci do Wakandy i M'Baku z miłą chęcią odda jej tron. Jednak w tym czasie, w końcu Wakanda Forever i w niedalekiej przyszłości, albo dalekiej, zależy od Shuri, M'Baku będzie królem Wakandy, a Czarną Panterą będzie Shuri. Czy to się zmieni? Myślę, że tak. Czy młody książę T'Challa będzie nową Czarną Panterą i królem Wakandy? Dziękuję wszystkim za pytania, były naprawdę ciekawe, a to, które teraz zadałem, jest moim własnym pytaniem, które nawiązuje do poprzedniego pytania. Wydaje mi się, że Toussaint, czyli książę T'Challa, syn króla T'Challi, w końcu będzie królem Wakandy i nową Czarną Panterą. Oczywiście jest jeszcze zbyt młody, ale w M C U przeskoki czasowe nie są niczym nowym. Wydaje mi się, że w jakimś e, serialu dotyczącym Wakandy, bo wiemy, że takie powstają, lub w Avengers pięć, lub nawet w Ironheart nastąpi przeskok czasowy. Toussaint czy książę T'Challa będzie w wieku, powiedzmy, dojrzewania. Będzie miał piętnaście, szesnaście, mniej niż dwadzieścia lat, tak aby mógł założyć kostium Czarnej Pantery i dołączyć do młodych Avengers. Wiemy, że, to znaczy oficjalnie nie wiemy, ale wszystkie e, znaki na niebie i ziemi wskazują, że Kevin Feige chce w końcu um, stworzyć film o młodych Avengers. Mamy już praktycznie wszystkich członków, a nawet kilku ekstra członków młodych Avengers. Tak więc młody książę T'Challa mógłby być członkiem młodych Avengers w jednym z filmów, na przykład nazywałby się, no nie wiem, strzelam, Młodzi Avengers. Tak, wiem, bardzo wymyślne. Wtedy nastąpiłby kolejny skok i książę T'Challa miałby około dwudziestu do dwudziestu pięciu lat, tak aby mógł grać tą samą postać, którą grał Chadwick Boseman. To byłoby ostateczne uhonorowanie jej postaci. No bo jak lepiej uhonorować Chadwicka Bosemana jako T'Challę, jak nie zrobić to samo tak naprawdę. No być może jest to kontrowersyjne, co powiedziałem, ale wydaje mi się, że to jest piękne uhonorowanie tego, co zrobił dla M C U, ponieważ historia komiksowa T'Challi jest bardzo bogata, przebogata. Myślę, że bogatsza niż niejednego z O G Avengers. Tak więc nie robiąc tego zabiegu, o którym przed chwilą powiedziałem, Kevin Feige zamyka sobie bardzo dużo wątków. A takim najważniejszym wątkiem jest ślub T'Challi i Storm z X-Menów. Tak więc odpowiadając na to pytanie, tak, uważam, że Toussaint, czyli książę T'Challa, będzie nową Czarną Panterą i ostatecznie zasiądzie na tronie Wakandy. Co dalej z Namorem? No i byłem w sumie w szoku, że nikt nie zapytał, co dalej z Namorem, czyli największym antagonistą Czarnej Pantery w komiksach, no i w filmie Wakanda w moim sercu. Jak wiecie, na końcu filmu Shuri oszczędziła życie Namora, zawierając rozejm z Talocan, ale ten, ten rozejm jest bardzo chwiejny, ponieważ em, Namor powiedział, że oni tylko czekają. Państwo Talocan i Talokańczycy, Talokanowie czekają, aż reszta świata zaatakuje Wakandę. Wtedy Wakanda nie będzie miała wyboru, aby zwrócić się do Namora o pomoc. Wtedy zaatakują. Natomiast kiedy Namor może pojawić się w M C U kolejny raz, no to nie jest jasne, ponieważ no Namor jest dosyć specyficznym wrogiem, jest bardzo mocno połączony z Vibranium i z Wakandą, Czarną Panterą i nie widzę dla niego przyszłości w M C U w najbliższych kilku latach. Tak więc uważam, że Namor i Talocan zostanie uśpione na kilka przynajmniej dobrych lat. Wydaje mi się, że mogą o nim wspomnieć albo może pojawić się w serialu Ironheart, ale na krótką chwilę. Być może w serialu o Okoye i Midnight Angel też się pojawi. Na pewno pojawi się, jeżeli Czarna Pantera trzy powstanie, to właśnie w Czarnej Panterze trzy, a tak, no to na razie nie widzę dla niego zbyt jasnej przyszłości. Dajcie mi w komentarzach znać, czy odpowiedziałem na wasze pytania w dość wystarczający sposób, czy macie niedosyt, może wy macie inne pytania, na które nie dostaliście odpowiedzi, dlatego rozpisujcie się w komentarzach poniżej. No i jeżeli podoba wam się to, co robię, to pomyślcie o zostawieniu suba z dzwoneczkiem i łapki w górę, naprawdę bardzo mi to pomoże. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie.